Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku oczywiście FIFA 23 Ultimate Team i w dzisiejszym materiale czas na następne paczki, na następne, miejmy nadzieję, dobre trafy, za to proszę trzymać kciuki. Ja wam życzę smacznego, jak macie coś dobrego do jedzenia oczywiście, jak zwykle do tego materiału, bo też tak piszecie pod spodem w komentarzach, to lecimy z tym odcinkiem, ale zanim rozpoczniemy, mam dla was jedną fajną informację, pewnie kojarzycie, jak już kilka razy miałem okazję informować was o tym, że Nivea Men przygotowuje dla was fajne loterie i tak też jest w tym roku, więc już wam mówię co i jak. Kolejna loteria właśnie od Nivea Men. Przede wszystkim wystarczy kupić jeden dowolny produkt Nivea Men oraz oczywiście zachować paragon. A co możecie zgarnąć? PlayStation 5. Jest takich 16 do zgarnięcia. Zestaw 3 gier do tego. Wystarczy wejść na stadion pełen nagród na niveamen.pl, zarejestrować się i zachować oczywiście paragon, jak co roku. Następnie oddajecie strzał na wirtualną bramkę i gracie o jedną z ponad 4000 nagród natychmiastowych. Co można zgarnąć? No chociażby 30 razy słuchawki Sony, do tego 120 piłek Realu Madryt, ponad 1000 zestawów kosmetyków i 3000 razy karta podarunkowa Allegro o wartości 20 zł. Twoje zgłoszenie automatycznie wchodzi do puli losowania nagrody głównej PS5 i zestawu gier, czyli możesz być super szczęściarzem i wygrać, oddając tylko jeden strzał, a później wziąć udział w losowaniu nagrody głównej. Losowanie nagród odbywa się co tydzień i pamiętajcie, że możecie zwiększać swoją szansę na wygranie, przesyłając co tydzień dowolną liczbę zgłoszeń. Także w takim razie kupujcie oczywiście produkt dowolny. Może być taki, może być taki, oczywiście Nivea Men. Ja wam życzę powodzenia. Pod spodem link w opisie, koniecznie sprawdzajcie. A teraz lecimy z tym odcinkiem. Dobra, to przepalamy składzik. Myślicie, że coś będzie w środku? Ta, przepalam Nuneza tego, no. Tego mogę przepalić. Dobra. Pierwsza paczka na dziś. Czy dobra, czy nie? 86 plus, inform. O, idziemy w drugą stronę, będzie lipa. Niemcy to już w ogóle bram. Ja nie wiem, co ja mam z tą reprezentacją Niemiec. Ciągle go trafiam. Jak nie trapa, to jakiegoś innego. Drodzy widzowie, 10 paczek. 80 plus. Odda czy nie odda? Oto jest pytanie. Pierwsza to raczej nie oddała. Ej, co jest dzisiaj z tymi Niemcami? Hummels i Martial. Swoją drogą szkoda, że Martiala nie powołał już później w miejsce Benzemy na przykład. Może Niemiec dla... No nie, Szwajcaria. To blisko w sumie. Zakaria 81. Ciekawe. Ciekawe, czy serio odda cokolwiek z tej paczki, bo mi się wydaje, że one to są scam. Ale wy pisaliście, że trafiacie PTG, no to... Hiszpania. Jak wiem, że Hiszpania już jest, to wiem, że tutaj nic nie będzie. Chociaż jeden PTG jakby poleciał.
Bramkarz z Argentyny? Benitez? No jesteśmy w połowie tych paczek. A tu ani walkoutu, ani czegoś dobrego. 83 Højbjerg i Haller. Może od początku gdzieś tu zacznę, od tej strony. No nie. No to nawet ekranów nie ma. Isco 82. Ty czekajcie, jaki był najlepszy? Jaki był najlepszy z tych 10 overall? Modric to nie jest, niestety. Jakie zdjęcie ma Rakitic teraz? 83. Hummels 84. O, dobrze. Dobra, no to jeszcze 3. Coś się zgliczowało, może będzie... No nie. Są ekrany? Brak walkoutu. Jest walkout, dobra. 87 trend. 8-7 trendzik. Ja najwyżej, widzowie, zrobię jeszcze później trochę tych paczek, a na odcinku to pokażę wam to, co fajniejsze, bo to nie będziemy wszystkich tutaj wam pokazywać. No oczywiście, że Niemcy, oczywiście, że Hummels, tak, 8-4. Dobra, druga dyszka. Może tutaj coś będzie. Może to się zmieni. Ekrany są, RM jest, ale walkoutu nie ma. Berardi 8-4. Kurczę, muszę sobie znaleźć w ogóle miejsce tak, żeby oglądać zawsze skróty wieczorem. Myślałem, że FIFA będzie wrzucała, ale nie. O, poszliśmy w lewo. Hurricane? Dokładnie tak, Hurricane 89, to jest najlepszy traf. Nice. O, walkout z Hiszpanii, ty, do De Gea. De Gea 8-7. Git. Dobra. 10 tokenów przepalanych jest. Widzowie, jak ta paczka nie odda, to będę mocno zawiedziony. W sensie, żeby tu jakieś chociaż jeden PTG był. Już nie mówię nawet o Hero World Cup. Na to nawet nie liczę. Ale chociaż jeden PTG, jedna karta specjalna, nie licząc informów. Zobaczymy. 20 zawodników 84+. Trochę zeszło z tymi swapami, zobaczmy, czy było warto. Inform, nie! Niemiec Inform 80, 90 to jest cross. Ciekawe, czy w środku może być PTG, jak myślicie? Które są wyżej? Ha. Kurde, może być, czy nie może być? Zobaczmy.
Rulli, Cross. 5 duplikatów. Nie. <laughs> Jaka paczka! O, jaka elegancko paczuszkę oddało. Za to męczenie się w swapach to elegancko. <laughs> Nie. Widzowie, jest wysoko. I mam na co przepalić tego Trenta i Otavio? Czekajcie, zobaczmy. Bo tu jest paczka za 2000. O ta. Otwórzmy sobie. O, PTG! Nie, kurde, ale patrzcie, tutaj trafiłem. Ajajajajaj. No, wątpię, żeby on się zbyt dużo ulepszył. Ale jest gościu szybki. Zmiennik ciekawy, czy dobry. Dobra, czyli jeśli zostało 37, bo wydałem 13 tokenów, to tak. 25 idzie tutaj i jeszcze 12 będę miał do wydania, tylko zobaczmy na co. No nie ma zbytnio na co tego wydać 12. Chyba że jakichś zawodników sobie mogę pozabierać po drodze. Jedynie taka opcja by to była. To nie byłoby takie głupie. Zrobilibyśmy... Co Morata? Na Moratę, ci dam na Moratę. Myślę, że to byłoby sensowne, wziąć sobie tą ikonę World Cup z player picków za 35. Trochę zbierania będzie, ale to jeszcze jest dużo czasu. Otwieram, po prostu otwieram, ale aż 30 rzeczy w środku. Robert? Nie, Zielu. 83. Zielu. Haaland wypożyczony, w duplikatach nie ma nic i zostały jeszcze piki. Zobaczymy, czy z tego coś trafię, ale... Aha, takie piki to są. Ty. To mi się podoba. Ej, te piki mi się podobają już. Tylko są dwa takie. Aj, myślałem, że wszystkie. Ajajajajaj, widzowie. Myślałem, że wszystkie takie. Dobra, Stones. Ter Stegen trafiony po raz 200 chyba. Szymański. O, Polaków w sumie można też nazbierać. Gerard Moreno. No sami sobie musicie... O, i znowu Szymański, drugi. Sami sobie musicie ocenić, czy warto Prime Gaming dawać za subskrypcję za takie coś, czy nie. U mnie to wam powiem, że do średnio się opłacało. Za Fabinho.
Nie jest źle, naprawdę jest ok. 502 karty są nazbierane. I wbijany teraz jest 9. level. Ok, i na ataku Cristiano Okocha. Które te swapy są jakieś zrąbane, bez kitu. 1-0, Kylian Mbappé, pięknie. Czekajcie, X to jest randomowa cieszynka, no nie? Jak się naciska? Chyba tak. Nie, no. Cudowny gol. Skillowy. Ech. Aha. Tamten gościu biegał przed chwilą normalnie, a teraz przy pierwszym kontakcie z piłką reverse elastico. O, drugie. Już wiem, dlaczego była tak długa pauza. Witam drugiego. Okocha. Trzymaj sobie ten autobusik tam z tyłu, a Gowu sobie go przeparkuje. Tak o. <laughs> Dobra, Orsic niech wjeżdża. Aby tak Orsic to przypakował. Czekaj, weź tą piłkę. Orsic! Orsic! <laughs> Ale się wylało teraz na moją korzyść. Proszę bardzo, za to oglądanie wszystkich powtórek. Bieganie gdzieś tam do linii, przy powtórkach jeszcze, przy cieszynkach. I granie na konterki autobusem. Witam. 3-2, dziękuję bardzo przeciwniku. Ja lubię takich ludzi, którzy są toxic, później wygrywać. Nice. O, Araujo, Ter Stegen. Sporo zawodników Barcelony, jeszcze Dembele, De Jong, Ansu Fati. Ciekawe, czy kibic Barcy, pewnie w sumie tak. Herb ma też Barcelony. <laughs> Jak się odsunął tym Ter Stegenem, a ja zamarkowanie tylko i cyk. I na ura. Coś nie, coś czasem mi wyjdzie, widzowie.
O! Fede dawno bramki nie strzelił. Trzeba było to zmienić. 3-0, 19 minuta. W końcu chciałem trochę łatwiejszy mecz i jest. Dziękuję bardzo. W takim razie w dzisiejszym odcinku to byłoby na tyle. Widzimy się kolejnym razem już jutro i przypominam raz jeszcze na sam koniec o loterii prosto od Nivea Men. Proszę bardzo, pięknie, ładnie pod spodem link w opisie. Nie zapomnijcie sprawdzić. Życzę wam powodzenia raz jeszcze. No i tak jak powiedziałem, do następnego. Na razie i piona.